Hej, kochani, z tej strony Julka, z kolejnym filmem na moim kanale. Dzisiaj jestem z Nikolą.
Siema.
Dzisiaj będziemy
Ej, ale zawsze trzeba nalać trochę wody.
robić lody z alfabetu całego.
Ja już się na A poddałam.
Ona się już na A poddała, bo nagrywałyśmy wcześniej, ale się nam usunęło, więc mamy na A.
Ja teraz na B.
Nikola ma na B, bo się poddała. A jest Actimel, ale my go nie mamy. Arizona jest. Arizona. I mamy jedną próbę odwołania się. Dobra, przestawiamy na dwie w sumie.
Dobra. Ja już.
I dobra. Poddam się na A, bo nie mamy takiej rzeczy tutaj. Więc
Gdzie to jest kanclerz? I gdzie to?
poddam się na A. Co?
No B. Ja mam banana.
I teraz na B.
Ale nie można być chyba tego samego.
Może być, bo my nie wiemy w sumie, co ty wzięłaś na przykład, ja nie wiem. Ja nie mogę wiedzieć na razie. Dobra.
A do której z szufladki?
Wezmę sobie do dolnej. A gdzie? Wezmę sobie banana. Bo i tak chciałam go zjeść. Ale teraz przyszła okazja na to. Okej. Otwieram bananeła. I po prostu go tak zamoczę. Fuj. U. Oczywiście banan się nie zmrozi, ale no. Wkładamy do zamrażalnika.
I na następny dzień dopiero.
My z moją...
Za godzinę.
To i tak się nie zmrozi, więc co ty chcesz? Dobra.
Otworzymy za niedługo.
Schowałam.
No.
O fu, chciałam się napić.
Do szkoły.
No to tak. Ten filmik mija 3 minuty.
O fu.
No, ale jeszcze później wypróbujemy w tym samym filmie. Więc na razie wyłączę nagrywanie i później do Was wracamy.